Ja, hallo mensen. Ja, sorry, maar als ik zei dat er wordt geen Engelse of Poolse video's. Ja, er komen een paar Poolse, maar die zijn ge, ja, daar wordt er een P, P L. Zo, ja. Als je Pools niet kent, waarom doe je dat? Blijf van me af. En hij kent niet Nederlands, zo hij weet niet wat hij moet doen. Nee! Nee! Nee. Zo ja. Ja. Bye. Oké, jak tam? Dlaczego mnie wali z wędki?
Nie waliłem cię z wędki.
Dlaczego mnie? Zostaw mnie.
Mięso!
Zabij krowę.
Po polsku mięso.
Lol. Wszędzie, gdzie ja patrzę, jest kropka.
Bum.
Ej, co chcesz ode mnie?
Mięso!
Zginiesz.
Mięso! Daj mi mięso.
Nie mam. Nie mam. No tylko
Bo dostaniesz ze smażonego mięsa. Albo z marchewki.
też mam śmierzone, śmierzone mięso.
No jak nie wiem, co to jest. Książka.
To nie, to nie jest że ani to nie jest ani, ani książka, ani mięso.
Wiem.
Chcesz z miecza?
A chcesz dyni?
Nie. Szkoda, że nie da się założyć.
Wiem. Próbowałem.
Chcesz dostać z miecza?
Nie, idę spać, nara.
Lol.
Ups.
Au. Nawet nie bolało.
Fajnie.
Idź spać.
Fuj.
Lol. <laughs> Nie, nie, nie. Nie. Idźmy spać po ludzku.
Foxy. To nie po chińsku. To też po ludzku.
Chwila, usiądę koło ciebie, żeby le lepiej cię widzę, słychać.
Spoko loko.
Bo może go nie, nie da słyszeć.
Dobra.
Dobra.
Pamiętaj.
Co?
Schodzę zginięcia.
No tak. Ale jakoś przeżyłem.
Portal do Netheru się zniszczył.
No wiem.
Działa.
Nie działał.
Działa.
Gdzie? Widzę cię.
Szkoda.
O, jestem w Netherze!
Fajnie, ja ci pokażę, wiesz, ja pokażę ci, jak można, wiesz jak można yy, pójść do Netheru?
Jak? Jak? Tak.
Nie! <laughs> Nie!
Tak się jedzie do Netheru.
Dobrze.
<laughs> Tak się jedzie do piekła. Wiesz, że Nether to zna, y, to był piekieł. Piekło. Nether to piekło. Minecraft logika. Pierwsza rzecz, czyli się powinieneś nauczyć. Nether to piekło.
Kurde, chciałem cię trafić mieczem.
Ja mam łuk.
No ja mam wędkę!
<laughs>
Kurde!
Snipe kill! Snipe kill!
Ja ci kurde pokażę coś!
A, <laughs> okej. Idziemy na inny serwer?
Spoko. Na twój?
Nie.
Strażnicy kosmosu?
Okej. <laughs>
Nie, nie jesteśmy nimi.
To jakie tam masz?
Nie wiem. Chcesz ser?
Nie, tylko nie ser.
Serwus.
Nie.
Dobra, stworzę nowy.
Okej.
Będzie, będzie survival.
Nie, chwila, chwila, chwila.
Kurde, jak ja mam stworzyć?
Nie. Ja cię, ja tam znajdę.
Kurde, jeszcze wziął mi na tempa. Zostaw mojego serwa. Nawet go nie znasz.
Okej.
Nie fajny ten serwer.
Okej. Mm, co gramy?
Nie wiem.
Mm, Król Kobla?
Miałeś wybrać. Nie! Nie, weź y, ten...
Y, Army Base?
Cop Old. Cop Old.
Co to jest?
Sam stworzyłeś ten serwer, nie wiem.
Ja, ja tego nie stworzyłem.
To kto stworzył Cop Old?
Ty.
Kurde, weźmy w jakiegoś serwa. Dobra, wchodzę, wychodzę.
Okej.
Muszę, czekaj. Skipera Coop Gold. Dawaj, będzie. Chodź na Coop Golfa.
Okej.
Gdzie jesteś?
Jestem gdzieś. Spadam z nieba! Spadam z nieba.
Wygrałeś?
Gdzie ty jesteś?
W norce królika Baksa.
Świnka chce ze mną.
Zagrywać? Zabiją.
Nie mam miecza. Jestem biednym creeper assassinem. Jak mi nie wierzycie?
Też jestem biedny!
To jestem creeper assassinem.
Gdzie ty jesteś?
W dżungli.
Kurde, tu jest tyle dżungli. Nie widzisz mojego domku?
Nie.
Kurde, nie widzę mojego domku. Sam go tworzyłem. Wiesz jak ciężko. Kurde, pająki, Enderman. Spadam.
Ender?
Spadam stąd.
Chwila.
Andy.
Chyba cię widzę.
Nie bądź Andiem. Kurde.
Nie, to był kurczak.
Widzisz mnie?
Nie. A, a gdzie jest twój domek? A.
Boże święty na wysepce.
A widzę.
Dobrze.
Już widzę twój pół pies.
Gdzie ty jesteś?
Siema.
Ja widzę cię!
Siema.
Jej! Pierwszy raz cię zauważyłem. Dam ci, dam ci trzy strzały.
Jej, daj mi steaka. <laughs> Daj mi mięso.
Nie mam mięsa, przykro mi.
To zabij kurczaka. Zombie za mną!
Pomogę ci, mam miecz!
Kamienny.
Co nie było? Tak się kończy. Będziesz musiał iść na wyprawę.
Zabiję tego zombiaka.
Boże, walka Assassin...
Kamikaze!
Assassin's Creed!
Assassin's Creed!
Assassin's Creed, nowa gra! W Minecrafcie.
Assassin Creeper! Assassin Creeper.
Spoko.
Giń. Biegan! Biegan! Creepery zabijają z łapy. Dead no. O, co mnie?
<laughs> Pająk!
Shit! Zostaw mnie.
Pójść z tobą?
Nie.
Idę.
Obronię się, bronię się.
Ja też się bronię, będę kilofem się bronił.
Kylo.
Ja idę po pająki. Pająk, pająk, daj mi sera. Pająk, pająk. Pokaż rogi, dam ci sera na stonogi.
<laughs>
Za stonogę. Jak będę patrzę się Slenderma, y, Endermanowi w oczy. O, kuj się wpadł. Gdzie on jest?
Wkurzę się.
Tu mamy.
Tepuję się do ciebie. Jestem w swojej dziurce.
Zostaw moje miejsce.
<laughs>
Dobra, zamykam przed sobą drzwi. Zamykam je na klucz.
Nie masz klucza. Szkoda, że nie ma w Minecrafcie kluczy. Co nie?
Teraz je zamknąłem na klucz.
Proszę położyć bloki.
Drewno.
Ty. Bu. Co ty? <laughs> Dlaczego? Jestem biedny. Jestem biednym creepera assassinem, mam tylko rękę.
Masz szczęście, że jesteś... E, dopiero zauważyłem, że jesteś... No dobra, chodź. Ile masz, bo ja mam cztery.
To ma jedno.
Ja w ogóle to mam taki, jestem uzbrojony. Jeszcze mam drugie miejsce. Jeszcze mam na górze. Tu jest moja skrzynka. Tu masz, y, tu są coś rzeczy.
Dziękuję.
To jest łopata i kilof taki.
Okej, to sobie wezmę to.
Zaraz ruszamy na przygodę. Gdzie mi książkę zabierasz?
A to twoja książka?
To jest... Nawet nie wiesz, o czym ona jest.
Okej, to ci oddaję.
Wiesz, o czym opowiedzieć ci, o czym ona jest?
O czym?
Skarb.
Yy, o creeperach?
Nie.
To o czym? Powiedz mi. No powiedz mi.
O Assassinie.
Ale... No to idealna książeczka dla mnie.
Chcesz, przeczytaj sobie.
Wziąłem sobie już.
Dobry dzień się robi. Za późno na książki. <laughs> Za późno jest dzień.
Idź tam. Idź tam, kulko.
Patrz, będę tańczył Gangnam Style, patrz. Patrz, spójrz na mnie.
Patrzę się na ciebie.
Nie patrzy się!
Chwila.
Łopa Gangnam Style! Eee, mam... Sexy lady!
<laughs>
No!
Po, jak się nudzisz, to policz tely. Ja idę do mojej norki. Chodź do swojego mieszkania nowego. Gdzie ty jesteś? Chodź. Masz szczęście, że nie mieszkasz. Dwa Endermany! Chodź, idziemy na nie. Ja, jak nie masz rzeczy, to stwórz.
Czytam,
Dwa Endermany idę.
czytam książkę i płynę.
A ja będę patrzył się Endermanowi w oczy.
O, widzę cię. Wkurzył się.
Magini! Nie miał, miał szczęście.
Dlaczego?
Zabiłem go po dwóch ruchach.
Szkielet płynie.
Gdzie ty masz szkieleta?
A, wow. Szkielet um, umrzył pod wodą.
Ja mam, ja tu mam świnkę, którą zabiję, bo ma, daje mięso.
Było widać na filmiku, jak, jak szkielet zginął pod wodą.
Ja cię.
Sensacja.
Fajnie.
Sensacja dwa tysiące pięć.
What's this? What?
Gdzie ty jesteś? <laughs> Tam?
Zabijam pająki.
Okej.
Z kilofa, bo mi się skończył miecz.
Skylof. Co ty? Kylofoman? Kylof... Kilofun? Kilofun? To ty kilofomun? Kilofomun?
Po, po jakiemu ty mówisz?
Po kilofumunu.
Kilof, kilof?
Kylof! Lagi.
Źle mówisz, to się nazywa Stone Pickaxe!
<laughs> Mam dwa prochu strzelniczego. Znalazłem super dziurkę. <laughs>
Ja mam drewno.
Znalazłem super dziurkę.
Fajnie, znalazłeś moją super dziurkę, w której mieszkałem. Jak byłem jaskiniowcem.
Jezu, to taka mała? Taka mała?
Tak! To był początek. Fajnie, co nie?
Ulepszam.
Kurde, mam wełnę. Robimy sobie łóżko.
Też mam wełnę.
Ile masz?
Jeden.
Boże, tak dużo?
No. Ukradłem ze skrzynki.
Gdzie ty jesteś?
W super dziurce.
Ile?
Dwa, jeden. Jestem w super dziurce.
Ja nie widzę jej. Umarłem, gdzie jesteś?
Ja, ja widzę twój ten imię. Siema.
Siema, tu jesteś.
No.
Super dziurka.
Ja chcę tutaj mieszkać.
Chcesz?
No.
Boże, dobra. Ja tu mieszkałem jak byłem, jak byłem jaskiniowcem.
Okej.
W roku dwa tysiące trzynastym.
Okay. <laughs> Blisko mnie jesteś.
Gdzie jestem? W kopalni.
Siema.
Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Dziurkę zrobiłem.
Siema. Nie.
Kurde!
Okej. Nie niszcz mi dziurki. Moja dziurka. Niszczy mi <laughs> dziurkę. Na pewno.
Nie niszczę ci dziury. Ty niszczysz dziurę dziury.
Dlaczego mi niszczysz dziurki?
Nie niszczę ci dziurę, ty niszczysz dziurę dziury.
Ja sobie otwieram, ja sobie rozwiększam domek.
A rozwiększasz?
No.
Powiększasz chyba.
No. Jak to ten polski idzie?
Co polski?
Język.
Nie wiem, tobie chyba trudno.
Bardzo.
Kurde, ten jeszcze to robi. Ja cię tylko dopadnę.
<laughs>
I co teraz zrobisz?
Zginę.
Zginąłeś?
No. Ucieknąłem z super dziurki.
<laughs> Dobra, wychodzimy z tego serwera.
Jakoś zginąłem. Co?
Wychodzimy z tego serwera.
No.
Dobra.
Albo.
Teraz idziemy na twojego.
Ja mam tylko trzy.
No to, to nie wiem, który wybierz.
Mój świat.
Dobra.
A muszę sobie włączyć multiplayer.
Co tu masz włączony? No.
Włączone jest.
Dobra, idę, idę, ładuję się.
Nie, tylko nie, tylko nie na ten, tylko nie na ten.
Czemu?
Bo on jest, on jest dziwny.
No to wybierz jakiś.
Muszę sobie nowy zrobić.
To rób, serwer jaki?
Kreatyw.
Dobra.
Nazywam go filmik. Film.
Tak, będziemy cały dzień na nim spędzać.
Tak. <laughs>
Spoko, mogę survival chociaż. Wtedy to by było fajniej. Długo będę czekał.
Chwila.
Spoko.
Robię się!
Robi, robi się.
Zrobił się.
Dobra, jestem, jestem w niebiosach. Kurde!
Jest płaski.
Nie, to nie taki. Dobra, ja stworzę swój zamek, ty swój.
Okej.
To nara.
Na razie. Do stu lat. Ja bo...
A z czego robisz?
Z kamienia.
Aha. Ja robię.
Nie, ja sobie robię no, z... Z obsydiaksu.
Ja myślę, z czego robisz.
Z jaksów?
Nie.
Mam genialny plan na mój, na moją wieżyczkę. No, na mój ten zamek.
Myślę, z czego robić.
Co?
Myślę, z czego.
Z jaksów.
Nie.
Złota.
Jak nie potrzebuję. Nawet on.
Z drewna.
Nie.
Starodawny z drewna.
Nie.
Z kamienia. Powiesz czego?
Z tego no dawaj, pochwal się. Ja już, ja już, ja już buduję to. Kamień z czego.
Pójdę do ciebie.
Kurde, nawet nie wiem gdzie jest.
Daleko poleciałeś?
Daleko poleciałem jakby co. Przykro mi. To ty tam się budujesz?
To ty już u mnie?
Ten mnie nie widzi. Ja jestem za tobą, kurde!
Jak za mną?
No nie widzi mnie. Biegnę do ciebie, kurde. Widzisz tą kropkę?
Nie.
Nie widzi mnie.
A siema.
Kurde, nie widzi mnie.
Widzę cię.
Masz szczęście, że mnie widzisz.
A jak robisz?
Z żelaza.
Okej.
A ty z czego?
Z obsydiaksu.
Z obsydianu?
No.
Kurde. Przywierzeli do obecnej postać.
Robię taki, robię sobie taki poważny, czy taki...
Ja?
Nie, ja robię sobie taki poważny, czy taki dla zabawy?
Nie wiem.
Ile już trwa ten filmik? szesnaście minut.
Mało.
Prawie siedemnaście.
Dobijemy, dobijemy do trzydziestu?
Chyba.
To, to zrobimy dwa.
Nie wiem. Ale ten...
Dwa będzie najlepiej. Bo dawaj robimy z tego serię.
Minecraft po polsku.
Weź, ściąga.
Skąd?
Jest taki już jeden.
A, siedemnaście, siedemnaście minut.
Minecraft po polsku to jest. Spoko.
A widzę cię. Tam sobie budujesz.
Wielki?
Lecę do ciebie. No. Nawet spory. Siema.
Dzięki. Kurde!
Na razie.
Tak mnie przerobił.
Creeper Assassin. Jak asasiny. Nie widziałem. Ja sobie też zrobię taki, tak jak ty najpierw sobie robić, najpierw sobie robić ten długości.
Słyszę salsę. Czy coś takiego. Ty słyszysz salsę?
No. Trochę mi zajmie.
Jutro, jutro też robimy filmik?
Co?
Jutro też robimy?
Możemy nawet dzisiaj jeszcze.
Hmm.
Przecież nocujesz u mnie.
No wiem.
A jutro nie możemy, bo idziemy ten...
Na Betlejem?
Nie, nie do Betlejem, tylko gdzieś idziemy.
Do kina?
Nie, nie do kina, tylko w jakieś miejsce. Nie wiem, gdzieś chyba gdzieś są dinozaury.
Ale wie. A, no tak. Muzeum dinozaurowe.
Do, Bałdo, do Bałtowa?
No, chyba tak, Bałtowia. Polska geografia chyba by... No, polska geografia wie, co to jest Bałtow. Chyba. No, polska geografia. Holandia jest trudna do uczenia. Nie przesadzić z moim?
Nie wiem, nie widziałem go.